Jak dzisiaj, po kilku miesiącach, patrzysz na miasto? Jak zmieniła się Twoja perspektywa? Jest bardzo duża zmiana właśnie, jeżeli chodzi o pewną świadomość, bo teraz już wiesz, co się tutaj dzieje, jaki jest budżet. Wiesz doskonale, że na niektóre rzeczy wystarczy. Na ile takich koncepcji nowych, patrzę teraz przez pryzmat Wisły, uda się zrealizować, bo nie chcę wracać do budżetu, bo to jest niezwykle ważne, ale czy będziemy rozbudować park przemysłowy i czy koncepcja, która była głośna kiedyś, czyli magazyn wielopiętrowy wysokiego składowania, czy ta inwestycja będzie kontynuowana, bo było dosyć dużo rozbieżnych informacji na ten temat. Dzień dobry Państwu, Piotr Zboiński. Zaczynamy spotkanie przy naszym gościem, właściwie my jesteśmy gościem dzisiaj, jest pan Adam Michalak, burmistrz Solca Kujawskiego. Witam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Piotrze.
Czy, czy jesteśmy perty, możemy? Czy...
Tak, oczywiście, ułatwi to rozmowę.
Adam, to jest chyba jedno z najważniejszych naszych telewizyjnych spotkań, bo jesteś burmistrzem, nowym burmistrzem, już po jakimś czasie. Mam masę pytań, napisałem sobie to wszystko tutaj, ale nie, nie, nie będziemy właściwie rozmawiać bardzo szablonowo na temat, albo nie będę Ci zadawał pytania, jak wygląda praca burmistrza, bo, bo to jest chyba poza nami, ale zapytam się o, o chyba ważną rzecz dla wszystkich mieszkańców. Jak dzisiaj, po kilku miesiącach, patrzysz na miasto? Jak zmieniła się Twoja perspektywa?
No i to jest yy, nawiązanie też będzie do tego, czego nie chciałeś po, poruszać, tak? Jak wygląda ta praca zupełnie inaczej jak z drugiej strony. I myślę, że każdy radny, gdyby tutaj przyszedł na tydzień, to zupełnie by inaczej spojrzał na pewne rzeczy.
Tak, tak.
Ja też patrząc z drugiej strony, to co mi się wydawało, że można w dwa dni załatwić, bo jest to prosty temat, no niestety z punktu widzenia urzędnika nie jest. Bo cokolwiek chcesz zrobić, musisz do tego mieć stertę pozwoleń, dokumentacji. To jest praca iluś też osób, no bo w każdej chwili może przyjść ktoś i zapytać, a czemu tak, a ile to kosztowało, a czy był, czy był przetarg, czy to, czy tamto.
Mhm.
No wiąże się z tym dużo rzeczy, czyli działa to zupełnie inaczej jak, jak u osoby prywatnej, jak gdzieś tam robiąc coś samemu.
No bo dlaczego się zapytałem? Bo jest bardzo mała taka świadomość, że praca burmistrza, praca tak naprawdę osoby, która kieruje nie tylko dwustu, trzystu osobami, że, które są związane tak naprawdę z urzędem, ale to jest też zarządzanie całym ogromnym budżetem dotyczącym wszystkich tak naprawdę dziedzin miasta. I tak jak wcześniej żeśmy rozmawiali z wieloma ludźmi, przed wyborami też żeśmy rozmawiali, Jest bardzo duża zmiana właśnie, jeżeli chodzi o pewną świadomość, bo teraz już wiesz, co się tutaj dzieje, jaki jest budżet. Wiesz doskonale, że na niektóre rzeczy wystarczy, na niektóre nie. Podejmujesz bardzo trudne decyzje dotyczące wielu takich sektorów. Stąd to moje pierwsze pytanie. Ale to drugie pytanie będzie chyba ważniejsze. Jak dzisiaj, już z tej perspektywy kilku miesięcy, patrzysz na te kilka lat do przodu? Czy te projekty, które kiedyś miałeś, yy, proponowałeś je, czy w kampanii wyborczej, czy później, będą zrealizowane? Czy, czy patrzysz właśnie przez taką perspektywę możliwości budżetowych miasta? Pytam się dlatego, że przejdę zaraz do tych takich szczegółowych rzeczy, które będą dla mieszkańców ważne.
Dobrze. Znaczy ja myślę, że wiele rzeczy, które poruszyłem gdzieś w kampanii, a mm, dało się je zrobić, to, to to już się dzieje i to chyba też widać, tak? Mówiliśmy o asystencie seniora, taki punkt w urzędzie powstał.
Tak.
Ruszyliśmy Radę Seniorów, to może nie był mój pomysł, bo gdzieś już to zapoczątkowali mhm. radni poprzedniej kadencji, minionej kadencji. Dwa, przeszło dwa lata temu to już Klub Kocham Solec złożył taką petycję, potem na finiszu kadencji w imieniu Uniwersytetu Trzeciego Wieku pan radny Wiesław Kowalski złożył też petycję i, i to się jakby zaczęło dziać. Tutaj z mojej inicjatywy jesteśmy w trakcie powoływania Rady Młodzieżowej. Za chwilę wydam zarządzenie odnośnie Rady Biznesu, o której też mówiłem w kampanii, <clears throat> więc to się dzieje. To, co można, to gdzieś oczywiście też planujemy. <clears throat> Przepraszam, gdzieś planujemy w budżecie. No ale ja jestem na takim etapie, że muszę zamknąć budżet, który nie jest łatwy, bo było bardzo dużo zaplanowane sprzedaży, której nie będzie w tym roku z różnych przyczyn. No i na pewno będzie wyzwaniem stworzenie nowego budżetu, przepracowanie jego i dopiero pewnie następny rok będzie, będzie już znacznie łatwiejszy. Jeżeli chodzi jeszcze tutaj o budżet, o ludzi, to też tak nie jest, że to wszystko organizuje, wszystkiego pilnuje burmistrz. Tu jest naprawdę sztab ludzi, których nie widać. Od sekretarza, zastępcy, po dyrektorów wydziałów, po dyrektorów w jednostkach. I to tak naprawdę ten zespół, jeśli tu wszystkie tryby chodzą dobrze, to, to gdzieś to potem też widać.
Czyli tak jak kiedyś wspomniałeś, jak, jak się buduje pewien zespół sportowy i ten zespół dobrze gra wspólnie, To wtedy są efekty, bo to jest kilkudziesięciu ludzi.
Tak. To są efekty, tak.
Poruszę coś, co przed naszym nagraniem żeśmy mówili, bo wspominaliśmy o dożynkach nad Wisłą, czyli o takiej pierwszej imprezie, która nie była standardowo robiona przez C K, tylko była zupełnie w innym miejscu.
Dobrze, proszę.
Sądzę, że to też wiązało się z tym projektem, który przedstawiłeś, tym projektem wiślanym, rozbudowa tego, co można tam zrobić. Świetna impreza, wszyscy zadowoleni. Cokolwiek można powiedzieć na ten temat złego, to nie można nic powiedzieć, bo to się udało. I wszyscy byli zadowoleni i było bardzo, bardzo dużo ludzi. Właśnie, jest taka nowa koncepcja, nowa, którą wprowadzasz. Ile takich koncepcji nowych, patrzę teraz przez pryzmat Wisły, uda się zrealizować? Bo nie chcę wracać do budżetu, bo to jest niezwykle ważne, ale czy na przykład ten projekt Wisła poszedł gdzieś tam do przodu? Wiem, że takie rozmowy prowadziłeś.
Mhm.
Czy faktycznie uważasz, że jednym z takich elementów, które podniosą atrakcyjność miasta i dla mieszkańców, i dla przyjezdnych, będzie to, co się tam nad tą Wisłą dzieje?
Znaczy myślę, że my y, musimy zrozumieć, że to poniekąd jest szczęście, że my mieszkamy nad y, Królową Rzek, Wisłą i my, wydaje mi się, takie jest moje odczucie, że przez te wszystkie lata staliśmy trochę plecami do tej Wisły. I, i te tereny powinniśmy wykorzystać <clears throat> i w tym kierunku idę. Przeprowadzaliśmy rozmowy, ja mówiłem, że tam tereny należą do Złej Wsi. Okazało się, że niezupełnie one leżą w granicy Złej Wsi i powiatu toruńskiego, ale tak naprawdę zarządzają nimi Wody Polskie w Gdańsku. Byłem z wizytą w Gdańsku u pana dyrektora <clears throat> Ryńskiego i wystosowaliśmy <clears throat> odpowiednie pismo. To się dzieje. No myślę, że teraz ten kataklizm powodziowy, który powstał gdzieś na południu, to też mógł zatrzymać, bo mhm. nie tylko Wody Polskie, ale i inne jednostki, posłowie i tak dalej są postawieni w stan gotowości i, i, i cała pomoc i oczy są skupione na południe. I to jest słuszne, my możemy chwilę jeszcze poczekać. To zagospodarowanie będzie, my mamy środki przyznane z Z I T-ów, czyli Zintegrowanych Inwestycji Terytorialnych, więc za chwilę w następnym roku będą jakieś, będzie jakaś koncepcja, jakieś, jakiś projekt <clears throat> zorganizowany i, i to się po prostu będzie działo. Dożynki to myślę, że to chyba w odczuciu wielu osób no właściwe miejsce, w którym to powinno być, bo ja rozumiem, że logistycznie jest łatwiej mm, przejść z kościoła na plac przy Osirze, że, że łatwiej jest dociągnąć prąd, że, mhm.
No, bardzo właściwe miejsce.
że łatwiej można skorzystać z toalet i z wielu innych rzeczy.
Ale to jest <clears throat> święto rolnika i uważam, że powinno być w takiej scenerii, w jakiej rolnik na co dzień funkcjonuje. Mhm. I Wisła dla mnie to odpowiednie miejsce. Cieszę się, że, że miałem tutaj wsparcie wielu osób, a ci, którzy nie byli przekonani, myślę, że się przekonali i będą funkcjonować.
Przekonali.
<clears throat> W takim kierunku chcę iść i myślę, że, te, że takie imprezy gdzieś tam w terenie powinny być i powinniśmy to nabrzeże wykorzystywać.
Następny temat, który gdzieś tam cały czas się przewija, to jest skatepark, który rusza za chwilę.
Mhm.
Yy, chyba czekamy na projekt, bo tak naprawdę ta, ta umowa mówi o tym, że ten projekt za chwilę zacznie,
Znaczy umowa już jest podpisana, wykonawca ma czas do końca września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc yy, tak, na wykonanie, także myślę, że za chwilę yy, będą mieszkańcy już obserwować jakieś prace, które tam będą postępować.
ale już na wykonanie całego inwestycji. Czy coś jeszcze będzie się budowało w tej przestrzeni byłej nasycalni? Bo będzie skatepark, będą jeszcze drogi dojazdowe, z tego co wiem, ale czy
Tak, kolejną, kolejną taką rzeczą, którą byśmy zrobili my jako miasto, yy, no nie mamy miejsca na, na koncerty, na mhm. różne imprezy takie okolicznościowe. Rynek jest fajny, ożywienie rynku, ok, to za chwilę, ale tam jest ta przestrzeń mała, tam też miesz- mie- są mieszkańcy, którym może to gdzieś tam przeszkadzać i trzeba to też mieć na względzie.
to za chwilę. <laughs>
Wisła na koncerty to nie jest dobre miejsce.
Dobre miejsce, bo woda jest za blisko.
Osir, czyli te mhm. całe okolice, parking, to też może być przy dużych imprezach za małe i, i mało bezpieczne. Natomiast no, no stadion, no to trzeba też, tak duże środki poszły na, na murawę, że no, żeby zrobić imprezę i zniszczyć to i potem odbudowywać przez parę miesięcy, no to też nie widzę jakby tutaj celowości.
Mhm.
Więc chcemy tam zrobić miejsce na koncerty, na, na imprezy okolicznościowe z zapleczem sanitarnym.
Jak Adam jesteśmy przy nasycalni, to muszę się zapytać o dwie rzeczy, które też są tożsame z tym, co kiedyś robiłeś, czyli organizowałeś bardzo duże imprezy sportowe tutaj na naszej hali. Mieliśmy spotkanie, rozmawialiśmy z dyrektorem OSiR-u i czy jest planowane przesunięcie pewnych środków budżetowych, żeby ten, ten, ten nasz OSiR, czyli Ośrodek Sportu i Rekreacji, basen, wiem, że jest remontowany, on jakoś fajnie, wspaniale działa, ale mamy halę, a przy hali mamy hotel. Czy tutaj też się pojawią jakieś możliwości, żeby coś z tym zrobić? Bo wiem, że środków nie ma. Hotel jest w stanie złym raczej, nie jest wykorzystywany, no jest wykorzystywany tak naprawdę tylko wtedy, kiedy są zgrupowania sportowe. I czy tutaj też jest coś planowane? Czy, czy...
Znaczy no stan, stan tych obiektów techniczny no nie jest, nie jest zadowalający.
I tutaj można by dużo mówić, są to lata zaniedbań, bo gdyby były gdzieś bieżące jakieś remonty, czy sukcesywnie coś by było robione, choćby pokój po pokoju w hotelu, to też by to inaczej wyglądało.
Mhm.
Jest jak jest, nie ma co narzekać, szukać winnych, no trzeba coś z tym zrobić. W pierwszej kolejności przede wszystkim będziemy w dwa tysiące, na dwa tysiące dwudziesty piąty rok przygotowywać projekt na no, przebudowę, odbudowę stadionu.
Mhm.
<clears throat> Tutaj muszę powiedzieć, no nie jestem, zresztą nie byłem od początku, jak już jeszcze na początku mojej kadencji przegłosowano nawierzchnię, tak, murawę, no to dla mnie to było zrobienie czegoś jakby od końca, bo najpierw korona stadionu, bieżnia i potem na końcu murawa.
Mhm.
No tu zrobiono to odwrotnie.
My nie mamy, my nie mamy, tak.
Stan trybun jest taki, że na dzień dzisiejszy one powinny być zamknięte.
Mhm.
Mamy klub, wydajemy duże środki na ten klub, tak? Cieszymy się, żeby on grał nie wiadomo gdzie, ale <clears throat> na czym?
Mhm.
No sama murawa to nie jest spełnienie marzeń.
Mhm.
Myślę, że potrzeba tak raz i odbudowę trybun, cała infrastruktura do lekkiej atletyki i przede wszystkim Unia musi mieć tam zaplecze sanitarne, szatnie, swoje, swoje pomieszczenie klubowe, bo gdzieś tam w poprzedniej polityce te, ich pomieszczenie zostało oddane dla Jura Parku, więc zostali z niczym.
Mhm.
Więc uważam, że powinni też to posiadać. No w dalszej kolejności na pewno będziemy, będzie projekt, no będziemy wtedy <clears throat> rozglądać się za możliwością pozyskania środków na ten cel.
Mhm. Chciałem Ci przerwać przez moment, dlatego że rok temu, jak robiliśmy w wagonie spotkanie, to właśnie wspominałeś, że w Solcu jest, jest infrastruktura sportowa, ale na przykład nie ma żadnej infrastruktury do lekkiej atletyki.
No, <clears throat> nie ma, no jedyny bieżnia sześćdziesięciometrowa jest przy, przy Orlikach, tak, przy szkole podstawowej.
Nie ma. Po prostu nie ma. Czy jest możliwość, czy jest możliwość patronatu albo zorganizowania klasy sportowej, bo też o tym wspomniałeś i powiedziałeś, że to jest bardzo ważny temat tutaj.
No to to się dzieje, nie?
To się dzieje.
To się dzieje tylko, żeby była klasa sportowa, żeby była za tym szła też subwencja, żebyśmy wykorzystali swoje, swój potencjał bazy jaki, sportowej, jaki posiadamy. To też nie może być na chybcika.
Mhm.
To planujemy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty dwa tysiące dwudziesty szósty.
i zacząć od czwartych klas.
Wspomniałeś o tym, że powstanie Rada Biznesu, bo wcześniej takiej struktury nie było tutaj w ramach działania miasta, ale pytanie też moje jest takie. Czy będziemy rozbudować park przemysłowy i czy koncepcja, która była głośna kiedyś, czyli magazyn wielopiętrowy wysokiego składowania, w cudzysłowie Kaufland, czy ta inwestycja będzie kontynuowana? Bo było dosyć dużo rozbieżnych informacji na ten temat i tak naprawdę gdzieś to się zawiesiło.
Myślę, że temat tutaj tego magazynu, bo nie chciałbym też przypinać do firmy, która jakby niewiele z tym miała wspólnego, to, to miało iść pod to tak, <clears throat> żeby nie przypinać tu łatki firmie.
Mhm. No tak się, tak, tak się mówiło, tak się mówiło.
Myślę, że ten temat już jest zamknięty.
Mhm.
Działki, które należą do gminy, one w tej wersji, którą miała tam iść pod tą spółkę logistyczną, miał być w całości, miał być tam obszar trzydziestu hektarów i tak dalej, i tak dalej. My te działki swoje już sprzedajemy,
Mhm.
czyli idą one na przetarg. Już nam się udało jedną działkę sprzedać. Są jeden, jedno ogłoszenie wisi, za chwilę będą wywieszone kolejne. Są robione podziały, scalanie, bo tam fragmenty działek, są różne działki o różnej wielkości.
Mhm.
Chcemy to tak umożliwić, żeby przedsiębiorca, który kupi tę działkę, miał już teren przygotowany do in-, pod inwestycje. I tutaj, tak jak powstrzymuję, podtrzymuję cały czas to, co mówiłem w kampanii, park przemysłowy jest dla małych i średnich przedsiębiorstw, plus naszych rodzimych, którzy się rozbudowują.
Mhm. To teraz wrócę do, do pewnej naszej rozmowy, którą, którą też żeśmy przeprowadzali, bo wspominałeś wtedy, że oprócz parku przemysłowego, który jest no, ważną dla nas przestrzenią, która daje też miastu pieniądze, no bo to jest normalne. Wspominałeś o tym, że jedną z, taką, z takich kluczowych dla Ciebie kwestii jest rozwój budownictwa w Solcu. I pamiętam, że mówiłeś o tym, że będziesz dążył do tego, żeby coraz więcej inwestycji, ale nie związanych z takim budownictwem jednorodzinnym, ale wielorodzinnym powstawało. W ciągu ostatnich lat no, mamy osiedle słoneczne, które gdzieś tam powstało na osiedlu toruńskim. Czy też patrzysz i planujesz, żeby to gdzieś tam poszło dalej? Czy są takie możliwości też, bo to no, musi być inwestor jakiś.
Tak, kolokwialnie mówiąc, z tej strony rowka jeszcze mamy tereny i, i te tereny chcemy e, przeznaczyć pod budownictwo wielorodzinne.
Mhm.
Super by było, jakbyśmy to robili swoimi siłami,
Mhm.
gdzieś poprzez spółdzielnię, co na dzień dzisiejszy wydaje się, no, jest pewnie niemożliwe, więc na pewno będą to tereny, które <clears throat> zakupi jakiś deweloper i, i postawi e, podobne e, domy wielorodzinne, jak, jak, jakie stają, czy to osiedle słoneczne.
Mhm. Mhm.
Życzyłbym sobie i będziemy na pewno dążyć e, do takich rozmów z wykonawcą, żeby te bloki no, nie były tak grodzone, jak są te osiedla, bo powstają takie enklawy, z których nie możemy korzystać, ale mieszkańcy korzystają z innych obszarów, czyli z tak zwanego starego osiedla.
Zamknięte. Mhm. Mhm.
Dochodzi do tak zwanego grodzenia się. Ja wiem, że to jest fajne, jest selekcja obcych, chociaż jak ktoś chce, to i tak się tam dostanie. Mamy, nie wiem, swoje miejsce parkingowe i tak dalej. Ale nie może, no ja jestem za tym, żeby się tak nie zamykać i chciałbym w tym kierunku iść, żeby przyszły inwestor nie grodził się, żeby to też tak nie wyglądało, że, że są jakieś podziały, żeby to było po prostu otwarte osiedle.
Zamknięte po prostu. Adam, y,
Fajne, nowoczesne, otwarte osiedle.
mieliśmy gdzieś tam dziesięć piętnaście minut temu wrócić do pewnego tematu, więc wracam. Mamy w Solcu rynek. Wygląda jak wygląda. Niektórym się bardzo podoba, niektórzy mówią, że to jest lekka betonoza. Yy, powiedzmy, że on jest yy, pół na pół dobry albo zły. Yy, wynika to z różnych czynników, nie, nie, nie chcę teraz wejść w szczegóły. Ale czy ten rynek faktycznie też przez taką koncepcję, którą ty przedstawiałeś, nie powinien odgrywać takiej roli przestrzeni, gdzie można faktycznie przyjść, usiąść, odpocząć, ale też wypić kawę, a może coś więcej. Mamy ten rynek. Czy też myślisz o pewnej zmianie koncepcji, czy to jest na dzisiaj przełożone, bo, bo to są znowu koszty, bo to jest znowu przebudowa, bo to jest znowu inwestycja, znowu muszą pojawić się inwestorzy. Jak ty na to patrzysz, bo to, bo to jest rynek nasz, solecki.
Czy mamy taką mentalność e, Polaka, bo albo szklanka do połowy pusta, albo do połowy pełna.
Tak.
I jak już jest, to nie narzekajmy.
Tak, bo wszyscy narzekają.
Robię, tak, wszyscy narzekają, wszystkim się nie podoba, jest betonoza i koniec.
Jest.
No robimy wszystko, żeby go ożywić. Jak go ożywimy, jak damy możliwość inwestorom, no co się dzieje, bo fajnie człowiek postawił przyczepę, y, można wypić kawę, można zjeść tam loda, y, czy, czy co, cokolwiek innego, no to, to tam się idzie i mhm.
Mhm. Tak.
trzeba robić wszystko, żeby ludzie tam kierowali.
swoje kroki, szli tam z dziećmi, znajdowali tam odpoczynek, tak jak znajdowali nasi rodzice czy, czy dziadkowie kiedyś, kiedy jeszcze była fontanna. I, i były piękne drzewa, które dawały cień. Te też drzewa kiedyś urosną. Minie trwałość projektu, będzie można patrzeć gdzieś, dosadzić tych drzew. No, nie możemy tak patrzeć, że wszystko na nie. Damy możliwość rozwoju inwestorom, wpuścimy, coś się zacznie dziać. Ja jestem dobrej myśli, my ze swojej strony, co możemy robić, to, to ożywić to poprzez jakieś imprezy okolicznościowe, czy, czy, czy eventy fajne dla, dla dzieci, rodziców, młodzieży.
Zapytam się, tematów jest wiele, ale, ale nie chciałbym też, żeby nasi widzowie mm, odchodzili od, od tej naszej audycji, bo to już będzie bardzo długo trwało. Pewno spotkamy się nieraz i nieraz będziemy na ten temat rozmawiać. Ale zapytam się o coś, co zbliża się za chwilę, czyli o siedemsetlecie miasta. Wiem, że to jest bardzo ważna rocznica i na tą rocznicę też masz pewną koncepcję, żeby to było spójne, bo to jest ważne. Nie mówimy teraz o roli telewizji, bo będziemy wszystko nagrywać, ale czy faktycznie chciałbyś, żeby to było coś, co, co będzie tak naprawdę podobało się mieszkańcom?
I tu znowu wrócę do tego. Ja mam koncepcję, ale to jest sztab ludzi, tak? Już powołaliśmy cały zespół i tutaj była jakaś giełda pomysłów.
Mhm, tak.
Każdy coś wprowadził i każda jednostka y, będzie coś robić. To nie chciałbym też, żeby to było <clears throat> jednorazowa y, jakaś y, impreza. Chcemy, żeby było kilka, y, żeby to, co robią jednostki, y, też trwało w roku, żeby to było rozłożone, żeby to był taki cały rok, bo to przez cały rok obchodzimy to siedemsetlecie.
Mhm.
Ja wiem, że to przypada na jakiś szczególny dzień, ale chcielibyśmy, no, żeby to było zapamiętane.
Mhm.
Na pewno planujemy koncert, duży koncert z fajnymi gwiazdami.
Mhm.
Myślę, że będzie niezapomniany. Na pewno będzie uroczysta sesja Rady Miejskiej, też z, z całą otoczką. Na pewno będą imprezy, tak jak mówiłem, organizowane przez jednostki, one będą dedykowane pod siedemsetlecie. Już do czego zachęcam, jest ogłoszony konkurs na logotyp siedemsetlecia. Główna nagroda dwa tysiące złotych, więc można startować, wysilić się. Do czego zachęcam, na stronie urzędu jest regulamin.
No i pewnie będzie <clears throat> dużo innych atrakcji no, z-, związanych z tym jubileuszem. Cieszę się, że akurat przypadło to mi, no bo setna, więc to no, nie, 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 każdy, nie każdemu dane, tak?
Adam, na, na koniec.
I chciałbym, żeby to było niezapomniane, nie tylko ja, mówię, cały zespół, który za to będzie odpowiedzialny, który będzie to wszystko organizował.
Adam, na koniec chciałbym właściwie przypomnieć pewną rzecz. Przeglądając nasze materiały archiwalne i nasze pierwsze spotkanie w wagonie, pod audycją jest wpis anonimowy. I ta anonimowa osoba wtedy, rok temu, życzyła Tobie, żebyś cały czas rozwijał swoją karierę, bo jesteś odpowiednią osobą, żeby zajmować się wszystkimi sprawami miasta. To było rok temu i ten wpis był anonimowy. I, i to jest bardzo dobry wpis i chciałbym, żeby wszyscy, którzy nas oglądają, wrócili do tego, przeczytali i tak jak ja życzyli Tobie, żeby wszystko to, co wymyśliłeś i planujesz, się udało. Tylko tyle i aż tyle.
Znaczy to ja też tak podsumuję może troszkę. To, czy jestem odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu, to się okaże za pięć lat i wtedy będziemy oceniać, podsumowywać. Jestem daleki od anonimowych wpisów, a takich tutaj zderzam się z takimi, nie tylko w przestrzeni jakby social mediów, bo ich nie śledzę, bo nie mam czasu, bo praca burmistrza nie jest do piętnastej piętnaście.
Mhm. Nie jest.
Nie. Ja już czasem brak mi tego czasu dla siebie. Kończę siedemnasta, dziewiętnasta, więc nie jest to łatwe, no ale na razie póki co dajemy radę i, i, i robimy wszystko, żeby miasto się rozwijało, żeby mieszkańcom lepiej się w tym żyło. Nie jest łatwe. Nie jest łatwo też zmienić mentalność. Jeżeli przez ileś lat szedł pewien model zarządzania, na pewne rzeczy były przyzwolenia, no to to ciężko zmienić, tak? Bo do dobrego człowiek się szybko przyzwyczaja. Gorzej jak mu się te przywileje, przywileje, przepraszam, odbiera, yy, czy pewne rzeczy yy, wymusza, tak, do, do, do zrobienia. Wszystkie decyzje, które gdzieś podejmujemy, to też nie jest, że to jest Adam Michalak wymyśli i, i sobie gdzieś tam do tego dąży. To są, tak, to są konsultowane.
Jest zespół ludzi.
Zawsze jest jakaś, jakaś wizja, wiadomo, temu przyświeca. No ale tak robimy, żeby było najlepiej dla ogółu. No bo wszystkich nigdy nie zadowolimy. Zawsze będzie ktoś niezadowolony.
Przekonać niezadowolonych to jest <clears throat> wyczyn. <clears throat> Ci, którzy, którzy są przekonani, no to trzeba to po prostu utwierdzić ich, że idą w dobrym kierunku, że dobrze wybrali. <clears throat> I tak będziemy robić. Tak by w taki, taki model tego zarządzania chcę przyjąć. Przyjmuję, ale mówię, to są, to są rozmowy, to są kompromisy. Nie jest łatwo, nie będzie, nikt nie obiecywał, no ale staramy się, żeby, mówię, zadowolić jak największą ilość mieszkańców i żeby to też było w pewnych ramach etycznych i, i w ramach przede wszystkim przepisów, które obowiązują.
Adam, yy, życzę Ci, żeby za pięć lat ta ocena yy, była jak najlepsza i wierzę, że ona taka będzie. Patrząc przez pryzmat tego, co w krótkim czasie się stało, jakie powstały inicjatywy. Jeszcze raz chciałbym Ci podziękować za dzisiejsze spotkanie, bo planowaliśmy je już kilkukrotnie, ale się to wszystko odsuwało właśnie przez nawał pracy. I właściwie tylko tyle. Mam nadzieję, że my będziemy obecni jako telewizja przez cały czas, żeby to wszystko też yy, nagrywać, udostępniać i archiwizować. Yy, I spotykamy się za jakiś tam czas, zobaczymy, co nam ten czas przyniesie. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam.
Do widzenia.